Cześć moi drodzy, z tej strony trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Was zestaw ćwiczeń na piękne, zgrabne ramiona. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy widzowie, i bez zbędnego przedłużania, po odpowiedniej rozgrzewce przechodzimy do ćwiczenia numer jeden i jest to wyciskanie hantli w pozycji stojącej nad głowę. I na czym musimy się tutaj skupić, moi drodzy? Przede wszystkim zajmijmy się tym, jakie mięśnie tutaj popracują. Będzie to środkowy i przedni akton mięśni naramiennych oraz oczywiście mięśnie trójgłowe ramienia, które będą odpowiadały za wyprost w stawie łokciowym. Więc jeśli chcecie zaangażować tricepsy, mocno prostujecie łokieć na górze, kiedy te hantle wynosicie ponad e, głowę. Postarajcie się, aby wasze łokcie, wasze ramiona nie wychodziły poza linię tułowia, czyli nie wysuwajcie ich za bardzo do tyłu. Jest to nieodpowiednia płaszczyzna ćwiczeń na mięśnie naramienne. Wręcz odwrotnie, staramy się lekko wysunąć ramiona przed siebie, tak żeby nie ściągać łopatek i po prostu nie skupiać się tutaj na pracy grzbietu, tylko wyizolować mięśnie naramienne i oczywiście tricepsy, kiedy ten łokieć wyprostujemy do góry. Tutaj polecam trzy serie po piętnaście powtórzeń i pamiętajcie o tym, aby schodzić ciężarem mniej więcej do okolicy waszych uszu i mocno prostować ramiona do góry, aby angażować znakomicie tricepsy, które często są osłabione w przypadku pań. Naprawdę jest z tym problem, więc to ćwiczenie również gwarantuje Wam poprawę tego obszaru mięśniowego. Pamiętajcie o tym, aby wasze ramiona, przedramiona i nadgarstki stanowiły jedną linię. Nie przechylajcie ich do boku. Tutaj po prostu w jednej prostej linii macie wyciskać ciężar do góry. A jeżeli zapytacie mnie, jakie obciążenie tutaj założyć, jakie to hantle powinny być, oczywiście jest to kwestia indywidualna. Postarajcie się mieć taki ciężar, żeby trzy ostatnie powtórzenia w serii były po prostu ciężkie. Ten trening chciałbym, żeby e, można było wykonać tak naprawdę również w domu przy pomocy tylko i wyłącznie hantli, bez wychodzenia na siłownię, bez zbędnych sprzętów, nowoczesnych maszyn. Na hantlach naprawdę jesteście w stanie znakomicie kształtować swoją sylwetkę. Odpoczywamy sześćdziesiąt sekund, czyli minutę i przechodzimy do drugiego ćwiczenia i będą to wznosy ramion bokiem, które fantastycznie zaangażują do pracy środkowy akton mięśni naramiennych. Tak naprawdę jest to jedno z nielicznych ćwiczeń, które wyizoluje ten obszar mięśniowy. Pracujemy tutaj tylko i wyłącznie w stawie ramiennym, czyli skupiamy się na odwodzeniu, jakby wypychaniu ramienia do boku I ciągniemy ciężar z łokcia, nie z nadgarstka, i postarajcie się skupić na tym, aby dokonać tak zwanej rotacji zewnętrznej. Co to oznacza? Jakby odkręcamy ramię w taki sposób, żeby kciuk, kiedy wysuwamy ramię do boku, był wyżej na pewno niż mały palec. Kiedyś nauka podawała, żeby wykonać wznosy ramion bokiem w taki sposób, że będziemy szli ramieniem jakby do góry i palec mały będzie wyżej jak kciuk i to będzie lepiej angażowało mięsień naramienny. Nic bardziej mylnego w ten sposób już wiemy, będziemy obciążać rotatory barków, co w najbliższej przyszłości może przyczynić się do bólu w obręczy barkowej, a potem nawet do kontuzji, a my tego nie chcemy. Co jeszcze warto tutaj dodać? Unosimy ramię do linii barku. Dlaczego? Ponieważ jeżeli przekroczymy tą linię, wówczas do pracy włączą się mięśnie czworoboczne, część zstępująca, czyli tak zwane kaptury, a w tym ćwiczeniu tego nie chcemy. Tym bardziej w przypadku pań ten mięsień no nie chce być tutaj zbytnio angażowany, ponieważ po prostu nie będzie to wyglądało apetycznie, kiedy kobieta wyćwiczy sobie za bardzo te kaptury tutaj e, przy szyi. Także trzy serie, piętnaście powtórzeń na hantlach do palenia mięśniowego. Pamiętajcie o tym, a aby skupić się na tym, że wychodzimy łokciem do boku, jakby wysuwamy te ramię jak najbardziej do boku, odpychamy się jakby z tą hantlą i wówczas fantastycznie angażujemy środkowy akton mięśni naramiennych. I teraz zapytacie, ale przecież to miał być zestaw ćwiczeń na ramiona. No właśnie, i właśnie bark łączy te ramiona, to jest jakby jednolita taka tutaj przestrzeń, więc piękne barki również powodują to, że ramiona wyglądają z boku fantastycznie, bo fajnie jak to się po prostu oddziela, taki sportowy wygląd, czyli zaokrąglony delikatnie bark i ładne, smukłe ramiona. No i co? Przechodzimy do ćwiczenia trzeciego, minuta odpoczynku. I co to będzie? Jest to California Press, jedno z moich ulubionych ćwiczeń na mięśnie trójgłowe ramienia, które fantastycznie jakby w dwóch ruchach jest w stanie zaangażować triceps solidnie do pracy i o dziwo możemy założyć tutaj naprawdę też solidny ciężar. Te hantle mogą być naprawdę ciężkie. I co? Jeżeli nie mamy ławki, możemy ten ruch wykonać oczywiście z ziemi. Polega on na tym, że wysuwamy nasze ramiona jakby do góry w linii barku, patrzymy na hantle, widzimy je i powolutku zginamy łokcie jakby za siebie, rozciągając głowę długą. Wypychajcie również ramię za głowę, co pozwoli rozciągnąć właśnie tą największą głowę mięśni trójgłowych ramienia, po czym dynamicznie przechodzimy łokciami do tułowia, nie pozwalamy na to, żeby nasze przedramiona straciły jakby kąt prosty, mocno sztywne nadgarstki i wypychamy, mocno prostujemy, wyciskamy przedramiona do góry z hantlami, akcentując pracę w mięśniach trójgłowych ramienia, czyli po prostu wykonując ich najważniejszą funkcję, czyli prostowanie stawu łokciowego. Trzy serie po dziesięć powtórzeń na fajnych, solidnych hantlach. Liczę na Was, że nie będziecie tutaj bali, bały się e, ciężaru.
Powolutku znowu zginamy ramiona przedramiona za siebie, łokcie do tułowia i znowu prostujemy staw łokciowy. Trzeba tutaj skoordynować te dwa ruchy, a gwarantuję Wam, Wasze ramiona będą fantastycznie pracować. Przechodzimy po minutce do ostatniego ćwiczenia, które już będzie stricte na mięśnie dwugłowe ramienia, czyli przednią część ramion, tak zwane bicepsy. I owszem, kobieta również może je trenować, jeżeli zależy jej na ładnych, zgrabnych, smukłych ramionach. I tutaj nie będziemy udziwniać, wymyślać, kombinować. Wykonamy trzy serie po dwanaście powtórzeń podstawowego ćwiczenia na mięśnie bicepsów, czyli zginanie przedramion stojąc z hantlami, łokcie blisko tułowia i skupiamy się na tym, aby pracować tylko i wyłącznie w stawie łokciowym, ponieważ główną funkcją bicepsów jest po prostu zginanie przedramion z obciążeniem i właśnie wtedy one popracują najkorzystniej. I uwierzcie mi, kobieta również może ćwiczyć bicepsy, po prostu nie powinna z tym przesadzać. Raz, dwa, trzy razy w tygodniu jedno ćwiczenie na pewno nie zaszkodzi. Jeżeli nie będzie jadła za dużo, to te łapy nie urosną, a wręcz odwrotnie, będą piękne, wyrzeźbione, smukłe, zgrabne, a która z pań nie chce mieć właśnie takich ramion. Pamiętajcie, że przy tych wszystkich ćwiczeniach skupiamy się na pracy w stawie ramiennym i w stawie łokciowym. Nic więcej, nie kombinujcie swoim ciałem, nie machajcie tułowiem, nie wyginajcie się na boki. Starajcie się to wykonywać w pozycji stojącej, mając proste plecy i oczywiście brzuch spięty i głowę połączoną z mięśniami, bo jeżeli będziecie myśleli o dupie Maryny, to wówczas nic z tego nie będzie. I ten zestaw ćwiczeń oczywiście to są tylko cztery ruchy, cztery ćwiczenia. To będzie za mało na jeden trening, więc polecam po prostu dodać te ćwiczenia do planu treningowego, na przykład na dół, na pośladki, na nogi i po prostu sobie skubać tutaj na triceps, tu na barki. Trzy razy w tygodniu powtórzone te ćwiczenia naprawdę dadzą Wam solidny efekt przy regularnym, cierpliwym treningu i naprawdę będziecie wyglądały lepiej, a Wasze ramiona będą sexy, sexy i jeszcze raz sexy. Dajcie znać w komentarzach, czy znaliście te ćwiczenia, czy wdrożycie je do swojego planu treningowego. Pamiętajcie o grupie Do Celu z Pasją Team na Facebooku, o moim fanpage'u Przemysław Wójcik, trener Do Celu z Pasją i oczywiście o Instagramie Do Celu z Pasją i o zniżkach w sklepie Prozis dziesięć procent na kod Do Celu z Pasją pisany dużymi literami i oczywiście razem. Dziękuję i do usłyszenia. Do Celu z Pasją. Cześć!